Siemanko, witam wszystkich. W dzisiejszym odcinku ruszamy, może clickbaitowy trochę jest um, tytuł z darmowymi blessami. No ale blessy mamy e, jednorazowy upust na każdego blessa jeden k, więc te blessy nas wychodzą praktycznie za taniochę, bo jeszcze z questa dostajemy dwa k e, nagrody. Questa zaczynamy w obojętnym jakim mieście z dowolnym city guide'em, czyli na przykład zaczęliśmy w Thais, on się znajduje na pomoście na statku. Zazwyczaj większość tych city guide'ów znajduje się właśnie na statkach, znaczy na tych pomostach przy statkach. No i tak, piszemy do niego hi mission yes, yes, yes i udajemy się później po kolei do każdego N P C-ta, który sprzedaje nam blessy. Na start oczywiście ruszamy do Thais, do Norfa. O, kawałeczek drogi jest do niego i piszemy do niego też hi mission yes. Przyspieszymy ten klip, żeby nie był taki długi z samego chodzenia, po prostu niech będzie to szybciej. No widzicie, gdy napisaliśmy już do niego, lecimy do kolejnego N P C-ta od blessów, czyli kolejny to będzie Carlin Humphrey, u którego kupujemy blessy. Od niego też kupujemy te blessy za jeden k. I praktycznie u każdego, nie, chyba u R M-u mamy za friko te blessy, a nie, też płacimy, czyli za wszystkie blessy łącznie płacimy pięć k. Dostajemy dwa k nagrody z questa, czyli wszystkie questy, wszystkie tfu, blessy wychodzą nas trzy k, ale przed trzydziestym levelem musimy je zrobić, tak? Gdy zrobimy je przed trzydziestym levelem, to mamy ten upust, później już nie będzie tego upustu. Mhm. Okej, no dobra, jesteśmy w Carlin, ten N P C od blessów chyba już wiecie mniej więcej, gdzie się znajduje, na górze mapy. Piszemy do niego tak samo jak do tego wcześniejszego, Hi Mission Yes, zaktualizuje nam się quest log i będziemy uderzać do Abedendriel, do kolejnego N P C-ta. Fajnie jest zrobić sobie tego questa, zawsze to jest taniej niż kupywać A O L-a na start, no bo wiemy, ten A O L kosztuje trochę, szkoda tracić ekwipunku, gdy padniemy, dlatego ten A O L czasem jest przydatny, no ale blessy redukują nam sporo właśnie jeszcze redukcji doświadczenia, utraty doświadczenia i skilli podczas deada. A L po prostu tracimy i nie wyrzuca nam żadnych itemów z ekwipunku czy plecaka. No i tak, dobra, spotykamy się Abedendriel i piszemy do kolejnego N P C-ta.
I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been finding ways to get away, to see you again, see you again.
Ok, jesteśmy już. Znajduje się on na takim wysokim drzewie w B. Piszemy do niego tak samo jak wcześniej. Hi mission jest, pobiera od nas jeden k golda. No i teraz lecimy do Kazo. Do Kazo najlepiej wykupić sobie ticket do wagoników, kosztują dwieście pięćdziesiąt giepsa. I w sumie najszybciej tak się dostaniemy, no bo krążyć po tych labiryntach wszystkich w Kazo to jest masakra. Chyba większość z was gubi się w tym Kazo. Jeszcze gra się trochę w tę grę, ale jeszcze to Kazo jest takie zawsze zawiłe. Te labirynty, to wszystko gubi się tam człowiek. Ale fajnie zrobili te wagoniki. Piszemy high ticket jest i dostajemy właśnie za dwieście pięćdziesiąt giepsa dostęp do wagoników. Przy każdym wagoniku mamy te etykietki, możemy zobaczyć, gdzie mamy. No i musimy polecieć do Templa. Ja oczywiście na starcie już zrobiłem źle, ponieważ y, musimy pójść do tego drugiego N P C od blesów. W Kazo musimy kupić dwoiste blesy, to znaczy jedne dostajemy za darmo, drugie kupujemy mm, za kasiorę. I musimy po-, pójść do Kawila, on się znajduje tam niżej. Ja właśnie myślałem, że to nie ma znaczenia, ale ma. Musimy polecieć niżej po te blesy.
Piszemy tak samo, hi mission jest i później wracamy do tego N P C-ta, który już od nas pobiera tą kasę jeden K i wtedy mamy zaktualizowanego quest loga i mamy cztery blessy. No i w sumie pięć blessów musimy mieć, by nam nie wypadł plecak, niemniej tak to nam redukuje tylko mm, yy, no redukuje nam po prostu utratę expa i skilla na mniejszą, no ale nie gwarantuje nam tego wypadnięcia plecaka czy itema. No a jak mamy właśnie jakieś M P A czy cokolwiek, które już kosztuje, no powiedzmy na markecie te sto dwadzieścia sto trzydzieści k, a oil kosztuje tam pięćdziesiąt, możemy go sobie kupić u Ermo. No to jest trochę ból, gdyby nam to wypadło, więc lepiej poświęcić już te pięćdziesiąt k i... ale najlepiej kupować sobie blessy. Jest z tym latania, później już są droższe co level, no ale zawsze lepiej zredukować tę utratę, a najlepiej wcale nie padać, no ale to różnie to bywa. Teraz jakoś tak bywa, że czasem zawiesi mi się laptop po prostu, no i mi wywala go całkiem. I, i wtedy B H praktycznie gwarantowana, ale teraz porobili właśnie te trochę systemy, te antykikowe, że tam tej postaci, te postacie wykryje kika, to jakoś nie, nie zabija cię od razu, tylko jakoś właśnie dostajesz jakby P Z-a czy coś, masz tam chyba ileś czasu, żeby się zalogować z powrotem i jest szansa, że nie padniesz, tak? Okej, lecimy z Kazo na Kormaję, bo jest najprościej właśnie statkiem parowym i z Kormai płyniemy na Eremo. Pięknie się to wszystko zgrywa, nie musimy krążyć po innych statkach, miastach. To jest chyba najlepsza opcja. Piszemy hi R M jest i do tego R M właśnie piszemy to samo hi mission jest. Dostajemy ostatni bless i mamy pięć blessów, które gwarantują nam niewypadnięcie przedmiotów oraz plecaka. No i wracamy do naszego N P C Guide'a, który daje nam te dwa K nagrody. Widzicie, mamy pięć blessów, nie wypadnie nam nic, redukcja jest, expa skilli, więc jest wszystko git. Na razie.